Nasza historia jest stosunkowo niedługa. Zgłosiliśmy się 2 tygodnie temu na zrobienie maseczki. Zostaliśmy w zasadzie zaopiekowani od drzwi do drzwi.
Miejsce jak miejsce, tak? Budynek, ściany, ale chodzi o ludzi, którzy tu pracują.
Ci ludzie robią to z serca po prostu, tak? I tutaj opieka nawet w instytucie, to ja byłem w szoku, jak przyjechaliśmy pierwszego dnia i wszyscy byli, no, jak wielka jedna rodzina.
Centrum Radioterapii Nowotworów Wieku Dziecięcego to miejsce, do którego trafiają dzieciaki z chorobą nowotworową, ciężko chore. W związku z tym miejsce bardzo trudne, obarczone ogromnym bagażem emocji. No ale staramy się robić wszystko, żeby te emocje były jak najbardziej pozytywne.
Idea powstania Centrum Radioterapii Nowotworów Wieku Dziecięcego powstała z inicjatywy pani doktor Kiprian, naczelnego radioterapeuty Centrum Onkologii.
Instytut na ulicy Wawelskiej powstał w 1932 roku. Są to stare mury, prawie zabytkowe. Może nie ma dużej przestrzeni, ale jest bardzo dużo serca dla tych małych pacjentów. Mając tak wspaniały zespół, jak i również takie doświadczenie, stwierdziłam, że trzeba po prostu, żeby powstał tam ośrodek, który zajmuje się dziećmi, żeby można było również zdobywać pieniądze po to, żeby dzieciom tam było lepiej, żeby było sympatyczniej i bardziej kolorowo.
Stworzyliśmy to centrum właśnie po to, żeby te dzieciaki miały jak najmniejszą traumę w trakcie leczenia. Oczywiście w radioterapii nowotworów wieku dziecięcego wykorzystujemy najnowsze technologie, nowe możliwości terapeutyczne, bazujemy na międzynarodowych protokołach postępowania, ale nie mniej ważne jest przeprowadzenie takiego małego pacjenta przez to trudne leczenie w sposób jak najbardziej przyjazny.
Czynniki psychologiczne, czynniki relokacji rodziny na czas leczenia. To są takie rzeczy, które idą z chorym i wchodzą drzwiami wejściowymi do zakładu radioterapii, a trafiają do Centrum Radioterapii Nowotworów Wieku Dziecięcego i tam są, mam nadzieję, w dobry sposób rozwiązywane.
Obawialiśmy się, jak tutaj przyjedziemy, co zobaczymy, że to będzie taka bardzo szara i przykra rzeczywistość. Natomiast zaskoczyliśmy się bardzo mile, tak? Wszędzie jest kolorowo, wszędzie są jakieś kwiatki, maskotki, zabawki. Jest tego bardzo dużo. Kuba myślę, że też jest zadowolony, bo dzisiaj rano po Łudzeniu, zapytał się tylko, kiedy jedziemy do tego miejsca.
Od samego początku tak, to wszystkie panie, które tutaj pracują, to są ciocie, bez względu na to, czy to jest pani doktor, czy to jest obsługa radioterapii i tak dalej, wszyscy są ciociami. Dzięki czemu no, dzieci w ogóle się nie boją.
Ja jestem maksymalnie profesjonalną panią doktor dla rodzica, żeby on czuł, że trafił w odpowiednie miejsce ze swoim ciężko chorym dzieckiem. Ale dla dziecka ja jestem tą ciotką, która leczy magicznymi promyczkami i dzieci do nas przyjeżdżają na światełka, a nie na radioterapię.
Ona cały czas mówi o tych światełkach. Współpracujemy bardzo dużo z panią psycholog, która jej tłumaczy, na czym to polega, jak ona sama usypia te misie i je naświetla, więc ona chce, codziennie rano wstajemy i karetka, jedziemy na światełka.
Jeśli chodzi o rodziców, te rozmowy, pierwsze rozmowy są bardzo trudne. To są rozmowy dotyczące wyposażenia naszego centrum radioterapii, mojego doświadczenia. Ja się nie dziwię. Oni oddają swoje dziecko ciężko chore, mając w zanadrzu wiele ośrodków na świecie, gdzie też mogą się udać. W związku z tym instalacja dwóch nowych akceleratorów Elekty Versa HD i nowe możliwości, które dzięki nim mamy, naprawdę poprawiają naszą wiarygodność też w rozmowie z tymi rodzicami.
Szukając informacji w internecie, znaleźliśmy właśnie wskazówki, że tutaj rekomenduje się zrobienie tej radioterapii.
Miejsce było wybrane przez nas. No, najwięcej ciepłych komentarzy i pozytywnych, tak, było właśnie na temat tutaj Wawelskiej.
Taką informację dostaliśmy też od naszego lekarza prowadzącego z Zurichu, że Wawelska jest tym ośrodkiem dedykowanym właśnie radioterapii.
Jesteśmy zobowiązani stosować u dzieci najnowsze technologie. To centrum daje nam niezależność w staraniu się o nowe narzędzia dedykowane dla pacjentów pediatrycznych. Lecząc tych małych pacjentów przez około 6 tygodni, przywiązujemy się do tych dzieci, śledzimy ich los. Opiekę nad pacjentami pediatrycznymi sprawuje Ośrodek Onkologii Dziecięcej, ale w chwili, kiedy mały pacjent kończy 18 lat, nagle pojawia się problem. I to Centrum Radioterapii Dzieci pozwoliło nam na zaopiekowanie się tymi pacjentami po uzyskaniu pełnoletności. Zobaczenie młodego człowieka w pełni zdrowego, większego sukcesu tak naprawdę nie mogę sobie wyobrazić.